Rzeczpospolita w osiemnastym wieku. Dzisiaj opowiem Wam o czasach osiemnastego wieku, które przypadają w historii na okres oświecenia. Podzielimy je na dwie części. Pierwszy okres to będą czasy saskie, czyli czasy panowania Augusta drugiego Mocnego i jego syna Augusta trzeciego Sasa z dynastii niemieckiej Wettinów. A w drugiej części opowiem o oświeceniu stanisławowskim, czyli okresie rządów ostatniego króla w historii Polski, Stanisława Augusta Poniatowskiego. Przygotowałem na tą lekcję naleśnik. Przepis podam w opisie filmu. Zapraszam.
A więc zacznijmy od elekcji Augusta drugiego Mocnego w roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym, która odbyła się niezgodnie z ówcześnie obowiązującym prawem w Rzeczypospolitej.
Tak jak już mówiłem, pochodził on z dynastii Wettinów, z Saksonii i za jego czasów Polska straciła bardzo na znaczeniu w Europie, wplątała się w wojny z, z Rosją, ze Szwecją, w której tak naprawdę nie brała udziału. Tak zwana wojna północna między Rosją a Szwecją miała właśnie najwięcej bitew, odbiło się na terytorium dzisiejszej Rzeczypospolitej. Jeżeli chodzi o panowanie jego syna, to również nie przyniosło nic pozytywnego dla naszego kraju, oprócz rozkwitu gospodarki i kultury. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy państwa, reformy i rządzenie krajem, to obaj królowie z dynastii saskiej, August drugi i August trzeci, nie mogli przekonać do swoich propozycji szlachty, która obstawała przy zachowaniu podstawowych zasad demokracji szlacheckiej, takich jak liberum veto czy wolna elekcja. Zarówno pierwszy, jak i drugi także mieli w kraju wielu przeciwników i musieli walczyć w wojnie domowej o władzę, ponieważ osobą, która dwukrotnie w his- jako, je- jako jedyny król w historii Polski była wybrana na elekcji, był Stanisław Leszczyński, polski szlachcic, który był także autorem traktatu, przypisuje mu się autorstwo traktatu Głos Wolny, Wolność Ubezpieczający, postulował reformy w kraju, zwiększenie armii, prawa dla chłopów. Natomiast podczas wojen domowych o władzę dwukrotnie musiał uznać wyższość królów z dynastii saskiej, których wspierała Rosja.
Jeżeli chodzi o pozytywne rzeczy podczas panowania Wettinów na tronie polskim, to tak jak już mówiłem, doszło do kilku reform i y, rozwoju kultury i nauki w dobie oświecenia. Najbardziej postacią, która tutaj należy o nim wspomnieć, jest Stanisław Konarski. Pochodził on z zakonu pijarów, jest założycielem Collegium Nobilium, now, pierwszej takiej nowoczesnej szkoły, która nauczała w duchu oświecenia, oraz jest autorem dzieła o skutecznym radzsposobie, w którym postulował zniesienie liberum veto, ponieważ uważał je za szkodliwe dla Polski. Natomiast jeżeli chodzi o przyczyny kryzysu państwa w czasach saskich, to należy tutaj oczywiście przytoczyć te najważniejsze, takie jak liberum veto, przekupywanie szlachty na sejmach, przekupywanie także szlachty podczas elekcji, anarchia, każdy robił to, co chciał, szlachta nie płaciła podatków, brak pieniędzy. No i oczywiście to są przyczyny wewnętrzne, które są, ważni- które są według mnie ważniejsze, jeżeli chodzi o upadek naszego kraju, ale także przyczyny zewnętrzne, czyli agresywna polityka trzech sąsiadów. Na wschodzie była to Rosja, na południu Austria, a na północy Prus, Prusy. Te kraje były rządzone już od dłuższego czasu przez monarchów absolutnych, ale był to absolutyzm oświecony. To znaczy, że królowie dbali o te kraje i je rozwijali, w przeciwieństwie oczywiście do Polski. Jeżeli teraz byśmy spojrzeli na tych sąsiadów, który, z których każdy dysponował ponad stutysięczną armią, a w tamtym czasie Polska dysponowała około dwudziestoma, nawet mniej piętnastoma tysiącami żołnierzy, to można sobie pomyśleć, że nie mieliśmy szans nawet z jednym z nich, a co dopiero z trzema naraz. A te trzy kraje porozumiały się w tak zwanym traktacie Trzech Czarnych Orłów, że będą dążyły do tego, aby Polska była krajem słabym i żeby mogli ingerować w nasze, w nasze sprawy. Także, także można wspomnieć, że za czasów saskich powstały, zaczęły rozwijać się manufaktury, które później kontynuował Stanisław Poniatowski. Takie powiedzenia jak za króla Sasa było chleba i miasa, czyli mięsa, za króla Sasa jedz, pij i popuszczaj pasa, świadczą o tym, że był to okres względnego dobrobytu, bez wojen, w którym szlachta mogła skupić się na rozwoju swoich folwarków. Natomiast było to tylko względne bezpieczeństwo, ponieważ nie myślano o zagrożeniu, które nadchodzi. Po śmierci za Augusta trzeciego Sasa w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku na elekcji został wybrany Stanisław Poniatowski, który przyjął przydomek August. Oczywiście nie odbyło się to bez pomocy Rosji, ponieważ Stanisław August Poniatowski wcześniej jako poseł poznał w Petersburgu Katarzynę drugą, z którą nawiązał romans. Katarzyna druga przeczuwała, że będzie on słabym władcą i dlatego przy jej pomocy został wybrany na króla. Jego okres nazywamy oświeceniem stanisławowskim. I zacznijmy może od prób reform, ponieważ jako wykształcony i dosyć e, pragmatycznie myślący polityk zaczął Poniatowski od wprowadzenia reform. W roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym piątym założył szkołę rycerską oraz powołał Teatr Wielki. Natomiast w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim została utworzona Komisja Edukacji Narodowej, a także Towarzystwo do Ksiąg Elementarnych. Było to pierwsze na świecie Ministerstwo Edukacji, które wprowadzało reformy oświatowe w duchu oświecenia. Niestety, ale coraz bardziej się mieszała w nasze sprawy Rosja i w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym szlachta zawiązała konfederację w miejscowości Bar na Podolu. O tutaj, gdzie, ta chrup, gdzie ten chrupek czekoladowy. I w tej miejscowości Bar szlachta wezwała do wojny przeciwko Rosji oraz do detronizacji Stanisława Augusta Poniatowskiego. W wojnie, która wybuchła po stronie szlachty, tutaj wsławili się tacy dowódcy jak Tadeusz Kościuszko czy Kazimierz Puławski, którzy są bohaterami także Stanów Zjednoczonych. Polska szlachta z rosyjską armią nie miała szans, przegrała i w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku doszło do pierwszego rozbioru Polski. Prusy zab-, zabrały część północną, Pomorze, ale bez Gdańska i Torunia. O tutaj to zaznaczę może serkiem. Rosja zabrała część wschodnią, o, mniej więcej tutaj. Natomiast Austria część południową, Galicję z, z Lwowem i część Małopolski. I to teraz odkroję i oczywiście zjem za chwilę.
Tak wyglądała Polska po pierwszym rozbiorze w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim. Niestety, ale następne lata, mimo prób kolejnych reform, do których największy, do którą, do których największych trzeba zaliczyć reformy Sejmu Wielkiego i Konstytucji trzeciego maja, doszło do kolejnych rozbiorów. Ale po kolei. W roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym zwołano Sejm do Warszawy, który później został nazwany Sejmem Wielkim lub Czteroletnim, ponieważ trwał do roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego. Sam Sejm przyjął takie reformy jak zwiększenie armii do stu tysięcy, nadano też prawa mieszczanom, pozwolono im kupować ziemię, pozwolono także mieszczanom doradzać podczas sejmów. Natomiast zabrakło poprawienia roli chłopów. Największą zaletą tego Sejmu było uchwalenie konstytucji, pierwszej w Europie, a drugiej na świecie, Konstytucji trzeciego maja. Polskę ustanowiono monarchią dziedziczną, zlikwidowano liberum veto, zniesiono także wolną elekcję. Zamiast głosowania przez liberum veto ustanowiono głosowanie większością głosów, a także wprowadzono trójpodział władzy w, my-, w myśl teorii Monteskiusza na władzę ustawodawczą, którą miał sprawować Sejm składający się z Izby Poselskiej i Senatu, władzę wykonawczą, którą miał sprawować król i Straż Praw, oraz władzę sądowniczą, którą miały sprawować sądy i Trybunał. Ponieważ te reformy bardzo wzmacniały Polskę, nasi sąsiedzi nie mogli na to pozwolić, a część także przekupionej i myśląca tylko krótkowzrocznie o sobie szlachty została przez Rosję wykorzystana do ogłoszenia kolejnej konfederacji, konfederacji, czyli Związku Szlachty, w miejscowości Targowica, o mniej więcej tutaj. Tak zwana Konfederacja Targowicka. Była to tak naprawdę podpisana w Rosji konfederacja w Petersburgu, którą, szlach-, którą magnaci, zwłaszcza Seweryn Rzewuski, Szczęsny Potocki, Ksawery Branicki, Ogłosili nad Targowicy, domagali się zlikwidowania reform konstytucji i przywrócenia starego ustroju z liberum veto. Król i większość szlachty stanęli w obronie konstytucji, w wojnie w obronie konstytucji, w której odznaczył się także Józef Poniatowski i Tadeusz Kościuszko. Niestety zakończyła się ona przegraną i drugim rozbiorem Polski. W drugim rozbiorze Polski wzięły udział tylko Prusy i Rosja. Rosja, teraz może użyję dżemu, zabrała całą wschodnią część Rzeczypospolitej. Natomiast Prusy Wielkopolskę i teraz zaraz przekroję, zjem. I Polska po drugim rozbiorze wyglądała mniej więcej właśnie tak. Po drugim rozbiorze w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym Tadeusz Kościuszko zorganizował insurekcję, przysięgając w Krakowie, że będzie walczył, dopóki nie odzyska utraconych ziem. Mimo początkowych sukcesów, zwłaszcza w bitwach pod Racławicami, czy w odbiciu Warszawy, a także Wilna, powstanie zakończyło się klęską i trzecim rozbiorem Polski w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym. Austria, która nie brała udziału w drugim rozbiorze, także chciała teraz uzyskać zdobycze terytorialne i zabrała tutaj południowe terytoria z Krakowem, Małopolskę. Rosja Zagarnęła wiek-, największe terytorium ponownie, całą tutaj wschodnią Rzeczypospolitą. Natomiast Prusy, tutaj użyję może czekoladowego sosu, Prusy dostały Mazowsze, część Wielkopolski z Warszawą. I tak oto Polska zniknęła w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym z mapy Europy. Tu jeszcze można by się dyskutować, czy bardziej były to przyczyny zewnętrzne, czyli wrogość i agresywna ekspansja naszych sąsiadów, czy wewnętrzne, to znaczy słabość Rzeczypospolitej, brak reform, anarchia. Natomiast obie te rzeczy przyczyniły się do tego, że na sto dwadzieścia trzy lata Polska zniknęła z mapy Europy. Dziękuję.